Tak to wygląda w nocy. Oświetlenie jest bardzo fajne. Ładnie oświetla drogę. Tak przód, jak i tył. Także nie ma problemu z widocznością. To jest akurat najmocniejszy poziom światła. Ale jak widać, wystarczy. Ewentualnie można się doposażyć w jakąś czołówkę. Dzisiaj zrobiłem 15 km i po prostu niewiarygodna frajda i zadowolenie z jazdy. Droga trochę asfaltowa, trochę przez las, po lekkich szutrach, całkiem po polnej łące dziurawej, najcięższy etap, bo jeszcze nie umiem jednak dobrze tym operować. Problem też z krawężnikami. Małe krawężniki jak najbardziej jestem w stanie zjechać, podjechać takie stricte rowerowe, natomiast na większy krawężnik nie umiem jeszcze wjechać. Kolejne etapy tutaj z nauki będę przedstawiał. Jak widać, teraz sobie jeżdżę po podwóreczku w kółeczko. Testuję sobie.